Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym serii Skyrim. To, co mogliście zobaczyć przed chwilą, to było intro. Może nie jest jakieś świetne, ale posiedziałem nad nim trochę wczoraj, żeby delikatnie urozmaicić te nagrania, żeby to nie było takie amatorskie, żeby pokazać, że jednak staram się coś w tym kierunku robić.
Czas zakończyć tę zabawę.
Tych pająków nie lubię strasznie. Moje obrażenia z łuku też nie są jakieś kosmiczne. No ale niestety ten łuk jest dość słaby. Kiedyś kiedyś był dobry. Jakoś mi tu... Ten jak zwykle. Pcha się wszędzie. Dobra, teraz muszę pamiętać, żeby sobie zapisać. No niestety moje skradanie nie jest na tyle wysokim poziomie, żebym mógł sobie... Znaczy, wydaje mi się, że im wyższy poziom skradania, tym ciężej jest nas dostrzec. Tak naprawdę przy niskim poziomie skradania przeciwnicy, którzy mają...
Czuję, że zbliżają się kłopoty.
Uła. No i to tyle. Przeciwnicy, którzy mają wyższe poziomy, już tak jakby są lepsi, mają łatwiej nas dostrzegają, kiedy się skradamy. Dopiero na wyższych poziomach skradania mamy... Tutaj ja chyba byłem i tam nic nie było. O! A nie, to ty. Już myślałem, że chcesz mnie zabić. No dobra. Tu sobie zapiszemy teraz. Pamiętam, że w tym miejscu też był przeciwnik. Jesteśmy widoczni. Słabo, słabo.
Niech mi ktoś pomoże!
Nie trzeba było tu przyłazić.
Ale ten jest strasznie słaby. Pada dosłownie na dwa strzały. Dobra, teraz muszę też pamiętać, w którym miejscu ostatnio zginąłem, czyli na tym orku takim opancerzonym dość.
Dobra, tym razem nie będę bezcześcił tych zwłok. Zginęli w męczarniach, to chociaż tyle im zostanie. Dobra, zapiszemy sobie jeszcze raz, tutaj, bliżej. No dobra. Zastanawiam się nad zrobieniem szklanego łuku. One są chyba tak? Szklane, szklane, nie wiem. On jest chyba dużo, dużo mocniejszy. Tu coś... Skradanie mi wzrasta, super. U, nie trafiłem. A oni nadal mnie nie widzą, co ciekawe. Jeszcze mam całe 3 strzały.
Pokażę ci, co potrafi prawdziwy ork.
No tak, tylko że... Dobra, przejdziemy do... Nie zgub pokrzyw. E? Nie skradaj się!
Pokaż, co potrafi!
Dobra. Skorzystam z pożywienia, jako że dawno z tego nie korzystałem. Ale dużo muszę wpierdzielić, żeby się uleczyć. No ale trudno. Piwo. Kondycja też się przyda. Pomidor. Tykwa. Nie wiem, muszę chyba zacząć. No i ładnie. Muzyka cały czas leci, czyli znaczy, że mamy jeszcze tutaj przeciwników. Jednego widziałem na mapie, ale wiem, który to jest. Dobra. W razie nie będę tam szedł. Tutaj też jest jakaś droga. No dobra. W Belrandzie.
Gdzie jesteś?
Dziczyzny. Dobra, trzeba się tego gnojka pozbyć.
Ha! Mam cię! Módl się do Stendara, póki jeszcze może.
To jest silny gnój. No idź tam, idź tam. Kurde.
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem! Nie wygrasz tego!
To tak nie miało wyglądać. Przyszedł świt. Muszę to sobie podpisać pod przyciski. Nie, jak znowu na nim padnę, to się wkurzę.
Skrócę cię głowę! Potnę cię na plasterki!
No bez jaj się jeszcze... Nie, nie wierzę w to. To jest jakieś chore, nie mogę z jednym typem sobie poradzić. No. Najgorsze jest to, że gdyby nie ci moi towarzysze, o wiele wygodniej by mi było zabić tych typków. Tu ktoś stoi? Nie, to chyba skała tylko.
Hej, uważaj! Nie trzeba
Dobra, tego się pozbędziemy szybko.
tu przyłazić.
No biegnij! O!
Zapłacisz za to!
Dobra, trzeba się teraz uleczyć. Szybkie leczenie. A, pieprzymy wszystko, nawet piwo. Hu, hu, hu. Mikstury. Miałem tu gdzieś jeszcze jedną miksturkę życia. Przyda się. Dobra, tutaj sobie ładnie zapiszę. Żeby nie było. Dobra, i zaczniemy zwiedzać. Pójdę do tego orka najwyżej za chwilę. Tornir też tutaj naprawdę pomógł, jak widać.
Zakrwawiony wampir. Wampirzy pył, szata. Buty Mowarta? Cesarskie, gromowładnych. Widać, mają tutaj spory...
Gdy byłem chłopcem, bawiliśmy się w takich jaskiniach w Znajdź stracha.
Wydaje mi się, czy robi się... Cześć.
Witaj. A, odnośnie tego to się dowiedziałem. Alwę możemy tak naprawdę zabić.
Czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Podczas zadania, jeżeli wejdziemy do niej do domu w dzień, to będzie ona leżała w trumnie, a... I sprawdziłem też to. A jeżeli wejdziemy w nocy, to spotkamy ją w tej jaskini. Będzie można już jej zabić tak naprawdę i... W sumie szkoda. Bo to przez nią te wszystkie kłopoty.
Ha?
Jest tam... Tutaj!
No. Ale ja obrywam, ale ja obrywam, ale ja obrywam.
To mnie
Poddaj się, póki jeszcze możesz!
Powiem szczerze, że wydawało mi się, że moja postać jest dość silna, ale teraz coraz mniej. Nie podoba mi się strasznie ten atak z szarży. Nie wiem czemu, ale... Aha, rozumiem, że ty mi już nie pomożesz. Chodź tu bliżej, chodź tu bliżej.
Pokażę ci, co potrafi prawdziwy ork.
No chyba jesteś śmieszny.
Wyrwę ci serce!
Wydawało ci się, że jestem tylko śliczną buźką?
Daj chwilę! Zapłacisz za to!
Jest, jednego mniej. Naprawdę, widzicie to nawet, że strasznie jest niewygodnie. O, w mordę. Wpadłem w jakąś dziurę. Dobra, many nie ma. Orkowy łuk spopielenia, który już nie spopiela. Dobra.
Obetrę cię żywcem.
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem!
Aha. Zarąbiście. Nie to... Ale mi dzisiaj idzie. O, z broni idzie o wiele, o wiele szybciej. Orkowe strzały. Strzały się zawsze przydadzą. Jestem ciekaw, gdzie jest Tornir, który miał mi tu pomóc, a na razie to mało go widuję. Powiem szczerze, nie jest łatwo. Akurat w tym miejscu. Zapuściłem się trochę dalej i nie jest łatwo. No ale trudno, gdyby było za łatwo, byłoby nudno. Elfie strzały się zawsze przydadzą, jakieś kufry, coś tego jest tutaj. No
W tych jaskiniach słychać dziwne echo.
tu jest wyjście.
Miej oczy szeroko otwarte.
Czego myśmy jeszcze nie zbadali? Tylko tej komnaty właśnie z tym orkiem, który mnie tak denerwuje strasznie. Silny jak cholera. To już czytałem. Tak mi się wydaje. Już któryś raz. Ten ładnie dostał. To mi się udało. Nie mam jakichś potężnych obrażeń z tego łuku, ale powiem szczerze, dostał solidnie. Dobra. Jestem ciekaw, czy można go stąd wyciągnąć. Bo strasznie mi... Tak, tylko teraz... Dobra, część życia mu poszła.
Na więcej cię nie stać?
Niech Shor ulituje się nad tobą!
O, jak ładnie. Powiem szczerze, że ten był najsilniejszy ze wszystkich, których tutaj spotkałem. Ciężko było z nim. Uuu. Zwiększa zdolności lekkich pancerzy 17 punktów. Dużo fajnych rzeczy, które mogę... z których mogę ściągnąć. Te ich nieśmiertelna krew. Też czytałem o wampirach. Te efekty, które są na nie nałożone i wtedy mogę zakląć sobie rzeczy, które sam stworzę, co jest... No ale każdy o tym wie chyba, który gra, więc... Powiem szczerze, Ameryki nie odkryłem w tym momencie. A dla tych, którzy może nie wiedzą takich rzeczy, to przypominam, ile ja tu mam udźwigu? 336. No dobra, w miarę dużo. Ostatnio odłożyłem sporo rzeczy. Wróć do Jarla Morthal. Dobra. Może tym razem rzuci jakimś takim większym groszem. Strasznie skąpa ta pani Jarl.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
Ładnie sobie uciekł. Chociaż w sumie dużo i tak by mi nie pomógł. Skoro od jednego bandyty padał tam na dwa strzały.
Matka mnie woła. Czas do łóżka. Jestem strasznie zmęczona. Dziękuję. Dzięki tobie czuję się lepiej.
No i subcio. Tak jak mówili, strasznie klimatyczny quest, powiem szczerze. Ciekawy bardzo. Ale wydaje mi się, że każda tak jakby wioska tutaj ma swoje takie... Wioska, no nawet nie tylko wioska, ale też miasto ma swoje tak jakby questy, które są takie ciekawsze, wprowadzają nas w fabułę i nie zanudzają. Nie jest to kolejne zabijanie 10 wilków czy innych tam takich bzdur, tylko jednak mają one coś w sobie, co przyciąga do tej gry i dlatego ona się nie nudzi. Każde nowo odwiedzone miejsce to za każdym razem nowy, inny quest, jakaś inna zagadka do rozwiązania. Morthal. Tam jest błąd w czcionce. Jak będziecie wchodzić do Morthalu w prawym górnym rogu,
Jeśli potrzebujesz środków alchemicznych, postaram się je dostarczyć.
nie potrzebuję. To L na końcu jest takie troszkę...
Pod warunkiem, że wszystkich nie zużyję.
ma taki troszkę inny kolor. Niby takie nic, a jednak.
Dobra, znowu muszę odwiedzić tą Miss Piękności.
No proszę. Na ósemkę.
Na ósemkę?
Nie przypuszczałam, że ci się uda. Może wreszcie zdołamy o tym wszystkim zapomnieć. Weź to na dowód naszej wdzięczności.
No i co ja dostanę? O!
Na moim dworze jest miejsce dla nowego Tana. To głównie tytuł honorowy, ale wiąże się z nim kilka przywilejów, z których możesz zrobić użytek. Mogę go jednak nadać tylko komuś znanemu w moich włościach. Pomóż mojemu ludowi, a uczynię cię swoim tanem. Powodzenia. W porządku.
Okej. Chociaż w sumie nie wiem, czy chcę być tanem jakiejś wiochy, ale no trudno, skoro się już zgłosiłem. Może mogę gdzieś tutaj
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników.
Ale ja nie szukam Legionu.
Jeśli myślisz, że się nadajesz, w samotni mamy sztab.
Wiem, wiem, byłem tam, byłem. Ciekawe, czy oni mają tutaj takiego nadwornego maga, znaczy się... Chyba nie mają. Zbyt biedni. Dobra, chyba dostałem poziom. Warto byłoby coś tu zwiększyć. I tutaj mam dylemat teraz, zdrowie czy kondycja? No cały czas dałem zdrowie. No dobra, na razie jeszcze zdrowie. Do 300 zdrowie. Jeszcze nie, przywracanie, kowalstwo, zaklinanie. W broniach jednoręcznych tak naprawdę nic jeszcze nie mogę rozdać dalej w miecze. Wszystko mam rozdane. Zobaczymy łucznictwo. Zawsze się przyda. Ostatnio bawię się łukami, także... Co my tu mamy?
Wejdź, proszę. Mam nadzieję, że mam to, czego szukasz.
Nie. Tak, przerwać alchemię.
Razem nie mam zbyt wielu klientów, ale dzięki temu mam czas na eksperymenty. Rozejrzyj się.
Dobra, pokaż mi co masz, bo to jest ważne.
No i nie ma tego, czego szukam. A potrzebuję serca Deadry. Teoretycznie u losowych alchemików można je znaleźć. Właśnie dlatego, łażąc po tych miastach, staram się przeszukiwać te miejsca, żeby łatwiej, żeby nie trzeba było, no bo jest pewna możliwość wykonania, to znaczy zdobycia tych serc w troszkę inny sposób za pomocą zadania właśnie.
W porządku.
No ale tym się chciałem zająć później, a na razie
Jestem najlepszym wojownikiem w Mortalu.
wiem, z tobą mogę walczyć.
I nie są to.
To też już
Tak się zastanawiam, co robi smocze dziecię, kiedy zostaje przywołane przez sił...
więzienie Mortalu. Zauważyłem też, że każdy z tych budynków tutaj jest...
Czego ci potrzeba?
No, nikogo nie mają w więzieniu. Że każdy z tych domków jest bardzo podobny, że nie dość, że są takie same, to jest jeszcze zejście w dół i drzwi. Więc tak naprawdę są one tylko troszkę pozmieniane. Nawet stoły, ustawienie różnych mebli jest bardzo podobne.
Je.
Dobra. Przydałoby się znaleźć jakiś sklep jeszcze. Dom. To jest karczma.
Ciekawe, jak się czuje Talmor, kiedy trochę go przyhamowano.
Gdzie jest moja matka? Cały czas czekam, aż wróci do domu.
Obserwuj niebo.
Oj, obserwuję. To się nie musisz. O, tu jest jakiś cieśla, może on będzie miał coś na sprzedaż. No ale nie, ma coś lepszego.
Nie było cię wcześniej w Mortalu i nie miałem okazji z tobą rozmawiać. Ciekawe.
Zdejmiemy zaklęcie tak. W sumie drogie sprawy, ale w sumie mam to gdzieś. Kasa się zawsze znajdzie, a efekty się przydadzą. Dobra, z tego zdejmujemy. To też. Nie, łuk zostaje. To nie.
Szklany hełm przywołania. Zaklęty naszyjnik, to się zawsze przyda. I to. Ładnie zaklinanie wzrosło. Dobra.
Ostrożnie!
No i dobrze. Nie denerwuj się. Może ty masz jakieś zadanie dla mnie ciekawe?
Jeśli stajesz przede mną, by rzucać oskarżenia o mordowanie dzieci albo pożeranie serc umarłych, to daruj sobie! Ani nic takiego nigdy nie zrobiłem, ani nie zamierzam. Chciałbym tylko wieść spokojne życie! Mieszkańcy Morthalu wolą snuć własne ohydne historyjki na mój temat, niż zwyczajnie spytać mnie o prawdę. Jeśli chcą się mnie bać z powodu własnej ignorancji, to ich wybór. Nie zmieni to jednak prawdy.
No w sumie myślałem, że da mi jakieś zadanie, ale jednak...
Wyglądasz mi na maga. Myślę, że docenisz to.
O, to potrzebuję. Szybkie leczenie. Czarny klejnot duszy. Klejnotów ma dużo, ale ja też ich posiadam sporo. A szybkie leczenie jest naprawdę fajne, o tym wam mówiłem w którymś tam odcinku też, że chciałbym to kupić. Słyszałem, że w Wichrowym Tronie można coś takiego dostać, ale jak widać alchemik w Morthalu się postarał. Coś słabo z tymi zadaniami tutaj, powiem szczerze. Nie wiem, może się zastanowię, gdzie by tutaj jeszcze się wybrać, żeby...
Lubisz magię? Falion mówi, że szybko się uczę. Lubię uczyć się o magii.
Coś tu ciekawego się jeszcze dzieje? Nie. Dobra, spojrzymy w dziennik. Za dużo to tutaj nie ma. Ale nie chcę co świata, dobra.
Gwiazda Zaranna. O to miejsce też chyba zahaczę po drodze. Jeszcze nic nie słyszałem na jej temat, ale może być ciekawie.
Gdzie jest moja matka? Cały czas czekam, aż wróci do... Tata mówi, że... Hej, chcesz się ze mną pobawić? Serio? Świetnie! Wybieraj berek czy wchowanego. Dobra, berek! <laughs> Udało ci się mnie złapać.
No, za bardzo nie uciekałeś.
Mam cię!
<laughs>
Nie złapiesz mnie! <laughs> Udało ci się mnie złapać. Za wolno.
Ostrożnie! Za wolno!
A!
Hej, uważaj!
Nie złapiesz mnie!
Nie, głupia gra. Nie będę przecież się bawił z dzieciakami, no bez przesady. Dobra, ale w sumie chyba czas minął. Tym akcentem zabawy w berka żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym pewnie już znajdę tutaj jakieś zadania i będę wiedział, co mam dalej robić, bo tak naprawdę nie mam pojęcia. Więc na razie.